Hej, cześć, siemano, ja jestem... Dobra, nie będę się witał, bo mnie już znacie, ja jestem... <laughs> Jeszcze raz. Siemaneczko ludziska, ja witam was w kolejnym odcinku z naszych gameplay. Jak widzicie, mam już tutaj swój umeblowany troszeczkę tą swoją górę, którą robiliśmy zresztą w poprzednim odcinku. Tutaj mamy skrzynię, zrobiłem tutaj też, zrobiłem skrzynię. Miałem tabliczki, to podpisałem niektóre. Tutaj nasza faremka piękna. O, już nawet widzę, wyrosło kilka. Ale to się zajmiemy już pod koniec odcinka. A teraz idziemy rozsadzać sadzonki. Like a Bin Laden, like a Bin Laden. Gdzieś jeszcze możemy posadzić sadzonkę? Tu, okej. A teraz przejdźmy do budowy naszego dachu. Dachu, dachu, stachu. Więc po pierwsze musimy sobie zniszczyć to, bo to jest nam tutaj w ogóle niepotrzebne. Możemy to odłożyć do skrzyni z minerałami, których już mamy dosyć sporo, ponieważ sobie kopałem też poza filmem. Więc tutaj mam tego tyle. Okej, gravelu nie położyłem tutaj. A to czemu? Czemuż to? I szkła też nie. A to szkło to się zrobi tak. O, dobra. Tutaj tak. Natomiast bierzemy sobie drewno, którego też mam troszeczkę. Tak samo jak oak woda. Oak woda. Dobrze. Więc teraz chodźmy sobie na górę. Mają 42 deski, możemy zdziałać wszystko, a nawet więcej. I zróbmy nasz daszek i chyba zrobimy sobie takie okno z otwarciem no, na niebo, nie? Żeby można było widzieć. Znaczy, no, że jak się spojrzy w górę, to widzimy sobie na przykład taką wnękę zostawimy, zaklejemy to wszystko ładnie szkłem i będzie szupro. Co? Czy nie zdziałamy dużo, a nawet więcej? Czy coś w tym stylu? Jak ja to mówiłem? Sporo, a nawet wiele. Nie, nieważne.
No tak może zostać, tak będzie fajnie i ciekawie. Teraz natomiast rozsadzimy tutaj pochodnie. Oh yeah. Pochodnie rządzą. Od dzisiaj. Ja to nie mogę tego tak zrobić. Muszę. Zrobimy to w ten sposób. O, i jest nice. Nice, bitches. A teraz idziemy po szkło. Tutaj mamy 6, ale potrzebuję więcej, więc ja to teraz wstawię, zrobię cięcie i widzimy się, jak już będę miał przepalone i zrobione 9 szkła. Ok, już wracam z moim 9, z moim piaskiem razy 9. Zobaczcie, jak fajnie wygląda nasz domek. Tak stąd. Tak, taka willa trochę. I o to mi mniej więcej chodziło. I jestem dumny z naszego efektu. I tu jest nasza kopalnia, którą by trzeba w końcu jakoś zdesignować, żeby to jakoś fajnie tutaj pasowało. Ale to już kiedy indziej, indziej, indziej. Dobra, mamy już moje 9 szkła. Widzę, że się zaczyna ściemniać, więc szybko to zaklejmy. I jesteśmy bezpieczni. O, jestem z siebie dumny, naprawdę. Taki dom udał nam się zrobić przez 5 odcinków, to naprawdę szacun. Ale dobra, prześpijmy się. <clears throat> A to drzewko nam wyrosło ładnie. To trzeba, no nie, ale trzeba je usunąć, bo niszczy mi szkło w moim domku. Za blisko je posadziłem, trzeba będzie je posadzić o tutaj następnym razem. Ale to następnym razem, teraz je zetnijmy, żeby było więcej drewna. Tem, tem, tem. Tem, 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 te, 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 te. Tem, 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 tem. Tem, tem, czym, tem, czym, te, czym, tem, czym, tem, czym, tem, czym. O Jezu, tam jest druga wieża, oh my god. Dobra, więc teraz co możemy jeszcze porobić? No skończyliśmy już domek, mamy surowce. To co by tu porobić?
<laughs> Pokopać to nie pójdę, bo to szkoda was zanudzać. Ja to bym się chyba jeszcze zajął designem naszego domku, tak szczerze mówiąc. I też tak chyba... Oj, oj, o Jezu, jak ścięło. Dobra. Pójdźmy, zabijmy owiecz. O! Mam pomysł, co możemy zrobić. Możemy przecież farmę zwierząt zrobić, no. Zobaczcie, tutaj mamy pod górą naszą, byłoby ok. Tam już mamy jakieś... A, to po węglu naszym. To już mamy, no. To teraz zaczniemy, ja skończę nagrywać i tak w kolejnych odcinkach będziemy sobie tą farmę robić. Na razie zróbmy samo wejście do niej, że tak powiem, bo tutaj będzie szkło, będą drzwi i w środku będzie taki długi i szeroki korytarz podzielony na sektory ze zwierzętami. No i tak będzie bardzo fajnie, moim zdaniem. A co wy o tym sądzicie, to możecie napisać w komentarzach. Okej, nawet kształt taki, jaki mniej więcej chciałem, żeby był. Tum, tum, tum. Dobra, szybciutko, tak. O, dobra, ale mam jeszcze kilka kilofów w zapasie, więc... Oj, chyba zepsułem sobie kształt tego. Tutaj tak. Dobra, i teraz... No i wiecie, tak to będzie mniej więcej wyglądać. A teraz z tego to miejsca, w którym powstaje nasza farma zwierząt, pożegnamy się miło i radośnie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i na razie!